Kochani, witamy w takiej świątecznej trochę aranżacji. Dzisiaj to moja kolej na robienie umetamorfozowanych. O, chyba jestem pierwszą osobą, która powiedziała <laughs> dobrze to słowo za pierwszym razem.
Umetamorto.
Miałam gdzieś tam dwa zamysły, tylko oba te zamysły zostały zaprzepaszczone przez dwa pierwsze odcinki. Maciej, drabina. <laughs> Oszte! Ej, ale mam ochotę teraz się przytulić i śpiewać świąteczne piosenki. Last Christmas I gave you my heart,
But the very next day you gave it away. Okej, pa, miłego dnia.
Dobra.
Grzanie dupki?
O, oczywiście, że chcę grzanie dupki, poproszę. Moim pomysłem jest zrobienie totalnie punkowej stylizacji. I tutaj Wika zrobiła coś takiego nowocześnie gotyckiego, coś typu e-girl, emo lat 20. A ja tutaj chcę powrócić do tego klasycznego punka lat 80., 90., gdzie królował grunge. Taka muzyka właśnie typu Nirvana i było to po prostu bardzo popularne, chociaż grunge i punk to są trochę inne style. Ja to postaram się połączyć i zrobić właśnie coś odjechanego. I na 17 jestem umówiona w pewne miejsce, żeby zrobić coś, czego się strasznie boję, więc koniecznie oglądajcie.
Jestem umówiona w pewne miejsce, żeby zrobić coś.
<laughs>
Jadąc gdzieś, zobaczycie, co to będzie.
Ale serio, nie chcę wam psuć niespodzianki, bo to naprawdę będzie mega mocne, więc oglądajcie do końca.
Nikt się tego nie spodziewał.
Nikt się tego nie spodziewał. Idziemy na początku do sklepu budowlanego i wiem, brzmi to bardzo dziwnie, ale zaraz wszystko zrozumiecie. Ideolo, właśnie tego potrzebuję do mojej dzisiejszej stylówki. Po to tu jestem. Jak to się obcina?
Jakbyście się zastanawiali, czemu jesteśmy na dziale metalowym w sklepie budowlanym?
Dwa takie.
<laughs> No to na siebie będzie nakładać, więc...
Dwa takie. Tak, robię artystyczną wizję po prostu i muszą dwa takie być.
Czyli jakie?
O takie.
Dwa takie, tak?
<laughs> Dwa takie.
Czyli 2 po 60 centymetrów.
O.
O.
Uuu, perfekt.
Nie wiem, czy to nie będzie lepsze, bo to jest seria do łańcucha.
Maciej, ja potrzebuję biżuterii, a nie profesjonalnych rzeczy. Już, ja wiem, że ty lubisz budowlane, ale out. Łańcuchy mam, mam też złączki, lecimy na już normalniejsze zakupy. Wyhaczyłam spódnicę w kratę. Krata to jest w ogóle coś tak punkowego. Myślę, że totalnie muszę tutaj nawiązać do tego. Nie macie, nie biorę tego. Biorę.
Szkocy też noszą w klatę kilty.
Tak, metamorfoza na Szkota. Kochani, biorę żel do włosów. Tutaj już zdradziłam wam, że robię punkową stylizację i pewnie niektórzy się domyślają już, po co mi jest ten żel do włosów. Tutaj znalazłam fajnie, bo tania, bo 25 zł, koszulkę w paski. Patrzcie, jest mega ciężki, mega wysoka podeszwa i taki, wiesz, nie no, w wyglądzie ciężki, Maciej. No, to nie chodzi o to, że mam ledwo chodzić. Nie mogło się tutaj obejść bez skórzanej kurtki. Robimy sobie szybką przymiarkę. Git, dobra, kurtka za 2 stówki i jeszcze starczy mi na wizytę, którą mam o 17. Już w sumie mam wszystko kupione praktycznie. Ogólnie to zgłodniliśmy. No więc w przerwie od metamorfozy czekamy poza tym i tak na 17 na wizytę w pewnym miejscu. Jesteśmy po jedzeniu i trochę się stresuję, ponieważ idziemy do piercera. Tak, uznałam, że zrobię coś mocnego. Wiecie, kolczyk to jest coś takiego, co zawsze mogę wyjąć, a to jest w sumie kolczyk, o którym myślałam bardzo dużo, jak byłam młodsza. Mamo, nie bój się, To jest taki, że nie widać potem po nim dziurki, ale to zaraz zobaczycie już w studiu. Dobra, chyba przeszliśmy je w ogóle. Stresuję się. Kocham się dziarać, a piercingu się boję. Zwłaszcza, że to będzie taki piercing, wiecie. No powiem wam tutaj, że to będzie piercing na twarzy. Cześć, ojejku, cześć, cześć. Taki jestem słodki i latam sobie. Jak się nazywa?
Baby.
Baby? Naprawdę? Baby nazywa się Baby. Stresuję się. Kocham to studio tatuaży za to, że tutaj zawsze jest jakiś piesek i to jest piesek odstresowywacz. I to sobie tak siedzimy. Kamera. Będziesz sławna.
Are you stressed?
Bo tu już nie ma pieska.
Cię będzie czekała najgorsza część, czyli czyszczenie nosa.
No co ty, najlepsza.
Psikiem z alkoholem, nie jest to przyjemne.
A można się od tego upić? O, o Boże, okropne.
Tutaj?
O, siemanko. Po co ja to robię? Po co ja to robię? Dobra, kochani, kujemy. O, że fatalnie. Aż życie nie boli to aż tak. Ta, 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 ta. Nic mnie nie boli.
Fajna zabawa.
Nic mnie nie boli. Nic a nic. O, ale się popłakałam. <laughs>
O nie, faktycznie.
To nie bolało aż tak, że miałabym płakać, ale nos jest na tyle wrażliwy. O Boże, przeżyłam to. Ja pierdzielę. Mogę zdjąć? Dobra. O mój Boże. <laughs> Wy już wiecie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że dobrze i że mama mnie nie zabije, tak?
Jest No, pod oczy ci pasuje.
Pasuje mi? Tylko nie podrywaj mnie, Maciej. Dobra, 3, 4. O Boże. Oż kurde. Takie dwie kuleczki słodkie. Ja pierdzielę, mama mnie zabije. Ale szczerze mówiąc, to mi to pasuje. Co ja zrobiłam? Dobrze to wygląda, fest. Przed. Teraz lecimy do domu, przebrać się w całą po prostu... O Jezu, zadzwoniłam do kogoś szybko.
Uciekamy.
Uciekamy! Teraz lecę do domu, przebrać się w całą stylizację, dodać jeszcze więcej kolczyków i zadanie Genzie to będzie zgadnąć, który jest prawdziwy. No, więc lecę się przebierać i widzimy się w domu. Dobra, mam trochę syf, kochani, ale no trudno.
Ale syf! Nasrać się tylko na środku.
Wiem, wiem, Maciej, już się nie zesraj.
A mogę.
<laughs> Ej, dobra, jak na razie wygląda to mega, mega dobrze. Ja bym tak mogła chodzić chyba na co dzień totalnie. Czas na włosy. To będzie mega mocno, tylko teraz nie wiem, czy robić irokeza.
Ale on się będzie palił!
On będzie czerwony, dokładnie, o tym pomyślałam. Ponieważ tak jak się możecie domyślić, kupiłam całą tubkę żelu do włosów. No nie da się kupić połówki tubki żelu do włosów. Albo możliwe, że 3. Okej, czas ozdobić ciki łańcuchami, po to właśnie je kupiłam.
Masz na dupie cenę. 29 zł.
To nie jest dobra cena. Tu. Kawałek. Very nice. Ogólnie piercing mnie kosztował 70 zł, czyli dosłownie co do złotówki wykorzystałam 700 zł, które miałam na tą metamorfozę. Do wygrania jest 500 zł, więc mam nadzieję, no, troszkę gdzieś tam, że wygram. Ale już nie miałam właśnie kasy, żeby, wiecie, kupić jakieś ćwieki na kurtkę. Już mi nie styknęło, ale ta kurtka sama w sobie jest mega potężna. I chyba sobie zrobię dziurkę tutaj. O, to będzie super. Dobra. O, perfekt. Wyglądam, jakbym miała kogoś kopnąć na koncercie. O, ale śmierdzi kupą, ktoś tu srał. Do zrobienia takich spajków będę potrzebowała żelu, dużo lakieru do włosów i suszarki, żeby to wszystko szło mi szybciej. No to próbujemy.
Wygląda jak brama do Mordoru jakie.
Ciężki na to. Przepraszam! O Jezu, przepraszam. Dobra, trzymaj prosto.
Structure for the base. We just need to spray them in.
I don't wanna be pretty, I wanna be iconic. To jest zdanie na dziś. Ogólnie ciężko mi jest przechodzić przez drzwi, taka ciekawostka. Z tymi stożkami. Oj, problem. Houston, o nie, kończy się. Ej, był pełny, dosłownie zużyłam cały lakier. Okay. Wow! Są mocarne. Ja dociągam ostatnie stylistyczne jakieś tam rzeczy, które chcę poprawić i widzimy się na reakcji Gen Z.
Nie mogę się doczekać, serio. Jestem mega ciekawa, co wykombinowałaś i co fajnego tutaj się zadzieje.
Ja też jestem mega ciekawa, bo po Hani można spodziewać się bardzo kreatywnych jakichś rzeczy.
Ręce mi pachną wanilią.
Okej, 3, 4.
Dupę, what the fuck?
Twoje usta smakowały
jak wanila.
Macie jedno zadanie. Który kolczyk jest prawdziwy?
Nosie!
O, w dupę.
Ja wiem.
W ustach, w ustach.
tu, Tu.
Wszystkie!
W brwi. W nosie. Ten, o ten.
Myślę, że ten, co ma Natalia tutaj.
No to ja też tak.
Wiem, który ten w pępku.
<laughs> Ogólnie zrobiłam sobie septum.
Czyli ten?
Kurde! Ale straszne!
Tak.
Straszne! No bo to
Jak bolało?
Bolało, taka byłam zapłakana.
Przez chwilę się przestraszyłem, że wszystkie kolczyki są prawdziwe.
Nie są, moja mama by mnie zabiła.
A czy zamierzasz zostawić ten kolczyk?
No tak!
Zobaczymy.
Ej, bardzo pasuje Hani.
Mi bardzo, bardzo mi się podoba ten kolczyk. Yeah.
Hania, ale mocno.
No.
Ja mam jedno pytanie ogólnie. Dlaczego oni ciebie nie wzięli do teledysku Wanilii? Dlaczego ty nie byłaś tym main character, który stał w oddali i był zazdrosną Przemka Pro?
Byłam za droga.
A poza tym Przemek by nie rzucił takiej laski przecież.
A, no tak.
Tak, właśnie.
No raczej.
Kozak, fajnie to wygląda.
A my lecimy ocenić!
Jest pierwszy Hanna, a właściwie w tym przypadku nie Hanna, tylko Hank Girl. Bo nie Punk Girl, tylko Hunger, bo to jest Hanna.
Jak zobaczyłam Hanię, to miałam takie coś, że ten styl pasuje do Hani. Wiecie, jest taka zadziorna, ale mała i słodko to wygląda.
Poziom metamorfozy Hani bardzo mi przypomina poziom metamorfozy Wiki, tylko że Hania tutaj wpłynęła na swój prawdziwy wygląd, więc za to dam jej pół punkta więcej.
Bardzo mi się podobało to, że zrobiła sama te spajki, te kolce na głowie.
Moje odczucia mogę przyrównać do tego, jakie były one przy zobaczeniu Świeżego. Chociaż może minimalne mniejsze, bo tam u Świeżego ten element wow był powiedzmy troszeczkę większy. Tylko i wyłącznie ze względu na to, że poświęcił coś, co dla niego jest bardzo, bardzo ważne.
Wielki plus za to, że Hania faktycznie zrobiła sobie kolczyk, że to nie były wszystko atrapy. Jeżeli chodzi o włosy, to skojarzyło mi się totalnie z fryzurą Karola w Wanilii.
Na pewno punkty dodatkowe za to, że zmieniła coś powiedzmy permanentnie w swoim wyglądzie. Wiadomo, że go może wyciągnąć, a powiedzmy gdzieś włosy dłużej odrastają, ale na pewno plusy za odwagę i za podjęcie się czegoś takiego, bo na przykład ja bym tak nie zrobił.
Jeżeli chodzi o pracę nad stylówką, wydaje mi się, że była w miarę podobna do Wiki, ale jednak kolczyk i spajki i przyklejanie kolczyków no jednak troszeczkę wyżej niż Wika, także daję ocenę 9.
Ja jestem trochę przeziębiony dzisiaj, więc ode mnie będzie szybko. Ocenę, którą dam, to to.
Tutaj również każda część stroju jest przemyślana, od butów, skarpetek, jak to się mówi, na nogach. 9 dałem świeżemu. No dobra, no to w takim razie tutaj damy 9,75. W ten sposób bardzo mi się podoba, super wyglądasz i boję się, jak ja przebiję to. <laughs>
Nie pamiętam, ile dawałam w poprzednim odcinku, ale myślę, że na tą stylówkę właśnie daję tyle.
Dam Hani ocenę 8,5 i pół punkta jest więcej za to, że tutaj akurat faktycznie przykuła nos, a ósemka, bo tak po prostu oceniam całą metamorfozę.
I to tyle, Hania poszła się przebierać, więc ja zakończę. Subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć metamorfozy kolejnych osób i do zobaczenia.